Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku rekrutacyjnego Q and A. Czy do Media System należy wysłać C V? Nie, nie musisz wysłać C V. Wystarczy, że skontaktujesz się z naszym działem personalnym. Nasz dział H R zaopiekuje się Tobą i przeprowadzi Cię przez cały proces rekrutacji. Dlaczego jest aż tyle ogłoszeń? Bardzo dynamicznie się rozwijamy i poszerzamy zasoby firmy o nowe projekty, dlatego prowadzimy stałą rekrutację. Aktualnie prężnie działamy w dwóch lokalizacjach w Polsce, zarówno w Bydgoszczy, jak i Tczewie, dlatego nasze potrzeby kadrowe są coraz większe. Różnorodność treści ogłoszeń wynika za to z wielu propozycji zawodowych, które firma Media System może zaproponować. Na podstawie jakiej umowy zostanę zatrudniony? Firma Media System stawia na pełną elastyczność w kwestii zatrudnienia pracowników. W związku z tym zatrudniamy zarówno na umowę o pracę, umowę zlecenie oraz kontrakt B dwa B. Czy prowadzicie rekrutację zdalną, czy wymagana jest obecność osobista? Jesteśmy otwarci na wybór sposobu kontaktu przez naszych kandydatów. Czasy pandemii to czasy, w których każda z firm musi wykazywać elastyczność, jeśli chodzi o rekrutację, w tym także nasza. Dlatego dopuszczamy możliwość spotkania zarówno osobistego, jak i zdalnego poprzez wideorozmowę. Jak długo trwa proces rekrutacyjny? Staramy się, aby proces rekrutacyjny trwał jak najkrócej. Szanujemy Wasz czas, a co za tym idzie, najczęściej już w kilka dni od momentu przesłania Twojej aplikacji do nas stajesz się pełnoprawnym pracownikiem Media System.